Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dziękuję za oczywiście komentarze, subskrybowanie, a co świadczy o tym właściwie, że my jesteśmy uzależnieni od stresu? Zastanawialiście się kiedyś, czy jesteście uzależnieni od stresu? Niektórzy z nas bez takiego wyścigu szczurów, wiecie, takiego pędu życiowego nie mogą się odnaleźć, kiedy na przykład mają chwilę spokoju, nie potrafią się wyciszyć, ale i narzekają na nadmiar obowiązków, prawda, i że no, brakuje im czasu wolnego. Słuchajcie, ale z drugiej strony to nie potrafią odpocząć. No nie umieją odpocząć, można powiedzieć sobie. To można też zauważyć, słuchajcie, w większości naszych znajomych oraz w nas samych, słuchajcie. Ogólnie, moi kochani, stres taki, wiecie, nie przewlekły, ale chwilowy, no bywa motywujący. No, mobilizuje nas do intensywnej pracy, czy uczenia się, prawda? Ale jeżeli on jest przewlekły, to są zaburzenia snu, słuchajcie, zaburzenia koncentracji i pamięci. Powiem Wam uczciwie, to miałam, mam i nadal z tym walczę, <laughs> słuchajcie. Także będę mówiła też na swoim przykładzie, pozwólcie. Słuchajcie. Jakie jest takie, można powiedzieć, co świadczy? Są takie zachowania, które świadczą o tym, że jesteśmy uzależnieni od tego stresu. Ja oczywiście wiele publikacji, słuchajcie, przeczytałam na ten temat, kiedy sama zauważyłam, że właśnie te problemy ze snem, problemy z koncentracją, że są wynikiem tego właśnie, że za dużo biorę sobie, mówiąc kolokwialnie, na głowę, a za mało odpoczywam i nieraz chcąc dogodzić innym, więc tutaj akurat to jest też minus, słuchajcie, bo jeżeli chcemy wszystkim dogodzić, prawda, wszyscy oczekują od nas tego czy tamtego, a my jeszcze sobie dodatkowo bierzemy coś na swoją główkę, no to wtedy właśnie powstaje taki przewlekły stres. Jest też odcinek o stawianiu granic. Musimy więc postawić granice swoim znajomym, przyjaciołom, nawet rodzinie, prawda? Musimy nauczyć się tego, żeby po prostu powiedzieć, nie, no słuchaj, stary czy stara, czy jak to, <laughs> to już mówię teraz trochę żartobliwie, nie, no ja, słuchaj, zmieniłam zdanie, mam prawo do tego i na przykład nie zrobię tego czy tamtego, bo to jest już za dużo. Będę robiła to, co dla mnie jest jakby moją przyjemnością. Oczywiście, słuchajcie, jeżeli pracujemy w jakiejś korporacji, No to wiadomo, że no, nie powiemy szefowi tego, tak? Mamy przyjaciela, który zrezygnował z pracy w korporacji, słuchajcie, zarabia trochę mniej, ale jest zadowolony, z czego jego żona jest zadowolona, moja przyjaciółka, słuchajcie. I ogólnie już mają taką, wiecie, stabilizację, a tak to była taka nerwówka w domu, słuchajcie, no tragedia, tragedia. Więc czasami warto też spojrzeć na to w ten sposób. Słuchajcie, ja wiem, że są czasy trudne. Ja podałam tylko przykład, tak? Słuchajcie, nie czekamy do ostatniej chwili, ponieważ jeżeli czekamy, to ryzykujemy. Ryzykujemy. Praca pod silną presją może i jest dla niektórych satysfakcjonująca, ale wtedy, kiedy udaje nam się tą pracę ukończyć, ten projekt, tak? Ponieważ osoby, które są uzależnione od tego stresu, uwielbiają odczuwać taką emocję związaną z ryzykowną grą i chcą sprawdzić sobie, czy podołają temu trudnemu zadaniu. Słuchajcie, drugi taki jakby, można powiedzieć, drugie takie zachowanie to jest, kochani, że takie osoby nie uznają odpoczynku, mimo to, że marudzą, mówiąc kolokwialnie, że brak im czasu wolnego, nie? Dla nich takie jak na przykład weekendy czy wolne wieczory, kiedy nie myślą kompletnie o niczym, a zajmują się jakąś przyjemnością, to nie istnieją. Oni nie potrafią się zrelaksować, prawda? Ponieważ odczuwają taki przymus działania, więc chętnie zostają po godzinach w pracy, biorą pracę do domu, wymyślają sobie następną pracę. Czyli nie pozwalają sobie na zwolnienie tempa życia. Słuchajcie, te osoby najczęściej powtarzają, że odpoczną dopiero po śmierci. Słuchajcie, to tak też taki jest takie zachowanie. Następne. Słuchajcie, osoby, które są uzależnione od tego stresu, prawda, to one wręcz ryzykują. One mają taką tendencję do ryzykownych zachowań zdrowotnych. Przykładowo, piją alkohol w nadmiarze, robią to w taki nieprzemyślany troszeczkę sposób i ryzykują, prawda, swoim zdrowiem, tak? Słuchajcie, ale to może wynikać z tego, co czytałam w publikacjach, z niskiego poziomu dopaminy w ich mózgach. I teraz naukowcy stwierdzili, że osoby z niższą czynnością dopaminy w mózgu narażają się na niebezpieczeństwo, słuchajcie, po to tylko, żeby osiągnąć satysfakcję. Na przykład to jest podobne do osób, które uzależnione są od narkotyków. Kolejne zachowanie to przejęcie kontroli.
Te osoby oczekują natychmiastowych wyników. Z tego powodu sami przejmują kontrolę i porządkują innym pracę i innym chcą porządkować innym życie, tak? Co powoduje napięcie u tych innych osób, ponieważ osoba uzależniona od stresu zachowuje się apodyktycznie. Po to, żeby wywierać presję, tak? Która zresztą ma przynieść efekty. Kolejnym takim zachowaniem to jest życie na czas. Cały czas spoglądają na zegarek, słuchajcie, poganiają innych, potrafią, słuchajcie, bez spojrzenia na zegarek zgadnąć, która jest godzina, ponieważ oni mają wszystkie czynności zaplanowane na czas. Jedna czynność musi następować po drugiej. A jeżeli coś zaburzy, wiecie, ten plan, no to popadają w taką frustrację. I uwaga, <clears throat> kolejnym zachowaniem jest to, że oni narzucają nam tempo. Tak, podkręcają to tempo. Czyli w danej chwili, jeżeli w danej chwili nie biorą na przykład udziału w żadnej takiej rywalizacji, to nie czują nacisku z zewnątrz i wtedy oni sami go wytwarzają, sami, rozumiecie? I wtedy na przykład jak mówicie, no słuchaj, bo Zdzichu to wiesz co powiedział na ten sam temat to i to, ale wy mówicie, żeby dyskusję, wiecie, rozkręcić, a oni zaraz, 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 zaraz. Ostatnio z nikim nie rywalizowałem, no to Zdzichu jest moim wrogiem numer jeden, bo on tam coś tam, wiecie, albo więcej zrobił, no nie, nie, to już tu ja muszę go przebić, prawda? Ponieważ oni, narzucając sobie to tempo, to mają większą taką satysfakcję działania i narzucając sobie tą rywalizację, słuchajcie. <clears throat> I mimo to, że mają ogrom tych obowiązków, nadal sobie je dokładają. Nadal dokładają sobie nowe obowiązki. Moi kochani, jeżeli wy nakładacie sobie nowe obowiązki, ale znajdujecie chwilę dla siebie, potraficie zrobić sobie dzień taki, że was nic nie obchodzi, robicie sobie same przyjemności, no to jeszcze nie jesteście uzależnieni od tego stresu. Ale jeżeli tego nie potraficie, to już jest sygnał, tak? Słuchajcie, takie osoby bardzo często też przesadnie zamartwiają się o przyszłość. Ciągle myślą, co im ta przyszłość przyniesie. No nie mają większego wpływu na to, więc to jakby negatywnie się nakręcają. Ponieważ no nie można wpisać do organizera rzeczy, których nie jest się w stanie przewidzieć, nie? Więc takie osoby zawczasu chcą planować jakieś wyjścia awaryjne na wypadek utraty przez nich kontroli. Słuchajcie, ja w tym krótkim odcinku opisałam to, co ja u siebie zauważyłam, oczywiście śledząc artykuły naukowe na ten temat.
Ale słuchajcie, jeżeli zauważycie u siebie lub u kogoś innego, kogoś bliskiego, 3 lub więcej zachowań, tak, emocjonalnego uzależnienia, to jest prawdopodobnie już problem, tak? Warto się udać, słuchajcie, do specjalisty, jeżeli nie jesteście w stanie sami przyhamować. Proszę się nie obawiać, terapeutów jest mnóstwo. Każdy z nich tam innymi dziedzinami się zajmuje. Te czasy u nas, te czasy, w których my żyjemy, to właśnie sprzyjają, że możemy właśnie popaść w takie uzależnienie od stresu, czyli uzależnienie emocjonalne od stresu. No gdyż, słuchajcie, no kanał nie jest o tym, ale sytuacja polityczno-gospodarczo-ekonomiczna jest jaka jest. I możemy zacząć po prostu brać nadmiar pracy tylko dlatego, żeby spiąć swój budżet finansowy. I to nie jest złe, kochani, to absolutnie nie jest złe. Znaczy złe jest, że musimy to robić, prawda? Ale <laughs> nie jest złe, że my bierzemy dodatkowe prace. Grunt jest w tym, czyli sedno takie jest, że trzeba umieć odpoczywać. Czyli po prostu jeżeli już zauważyliśmy te 3 takie zachowania lub więcej u siebie czy u bliskich, no to to już jest taki alarm, kochani, ponieważ tego typu zachowanie, powiedzmy sobie to, że jest uciążliwe jeszcze dla otoczenia, to jest jedno, ale dla tej osoby nie jest dobre dla zdrowia, słuchajcie. Nie jest dobre dla zdrowia. Takie osoby podupadają na zdrowiu, prawda? No, chociażby te problemy ze snem, słuchajcie, z koncentracją, zaburzenia pamięci, to też jest problem, tak? Ale to jest jeszcze, dodamy do tego jakieś inne problemy związane już tutaj, nie jestem medykiem, więc powiem kolokwialnie z ciałem, tak? Rozumiecie? No to już jest wtedy bardzo poważny problem. Słuchajcie, kochani, dziękuję jeszcze raz za subskrypcję, komentowanie. Zainteresowanych zapraszam na TikToka. Troszeczkę próbnych filmików wrzuciłam tu na kanał. Jeżeli ktoś się tym interesuje, zapraszam serdecznie. Moi drodzy, no i cóż, życzę, bo teraz ten przedłużony weekend, jeżeli macie wolny, to poświęćcie trochę czasu na odpoczynek, prawda? Na odcięcie się, słuchajcie, od tych spraw, które was irytują, które was doprowadzają do szału i jakby na takie troszeczkę taką relaksację, medytację, jak to woli. Słuchajcie, do usłyszenia.